Cześć, jak się macie, witam Was na kanale Retrosektor. Dzisiaj zrobimy rozpakowanie przesyłki, którą udało mi się zakupić poprzez Vinted U K w cenie dziesięciu funtów. W środku powinien znajdować się mega kolekcjonerski zegarek na, e, oficjalnej licencji Nintendo, wyprodukowany przez Zeon Limited w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Mam nadzieję, że tutaj to, co zostało podesłane, jest na chodzie, ponieważ w opisie było napisane, że bateria, e, niestety baterię trzeba wymienić. Tak więc tutaj już, e, mam nadzieję, że uda się z tym coś zakombinować. Z tego, co widziałem na zdjęciach, przetrwało pełne opakowanie, jak i zarazem instrukcja. No i mam nadzieję, zegarek w stanie bardzo, ale to bardzo dobrym. Zobaczmy, no nie zostało to jakoś mega solidnie zabezpieczone. Z tego, co wiem, zostały wydane trzy takie zegarki na rynek na początku lat dziewięćdziesiątych i był to zegarek Nintendo, y, zegarek z gry Tetris, zegarek z gry Zelda, jak i zarazem Super Mario Bros. trójka, co tutaj udało się zdobyć. W zeszłym roku miałem okazję zdobyć na targu rupieci za jednego funta ten zegarek z Tetrisem, ale trzyma ten klej. I tutaj wpada drugi. Miałem na tyle szczęścia, że nikt mnie na Vinted nie uprzedził z tym zakupem. Tu jest mega, ale już mega zniszczona bateria. Ona cała chyba się rozlała i została pokryta osadem takim jasnym. No dobra, zerknijmy na to. Quartz Alarm. A, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok. No dobra. Czyli zapewne Tetris czy Zelda były z dziewięćdziesiątego roku. A tu wydanie gry Super Mario Bros. W Japonii było w osiemdziesiątym ósmym. W Stanach i w Europie troszeczkę później. No to może dlatego tutaj wydali to prawdopodobnie już chyba jako ostatni z trzech. No chyba przetrwało to bardzo dobrze. Zobaczmy na tyły. Jest interesująca etykieta. Mamy tutaj zegarek z numerem trzysta sześćdziesiąt na trzy tysiące sześćdziesiąt cztery sztuki. No to dość jeszcze wczesny. Z tego co widziałem, mało gdzie przetrwała właśnie ta etykieta, jeżeli chodzi o te wydania oboksowane tego zegarka.
Tak, to już było przez kogoś otwierane, lata, lata temu zapewne, ale na tyle dobrze to zostało otwarte, że jednak ten plastik przetrwał w całkiem spoko stanie. Dobra, jest instrukcja, jest karta, jest zegarek. No tej baterii tutaj nie będziemy ruszać. Patrzcie, co z tym się stało. Hmm. Zapasowa bateria. Mam nadzieję, że taką będę miał. I mam nadzieję, że bateria, która tutaj się zachowała w tym zegarku, bo zapewne będzie wpakowana. Mam nadzieję, że ona, że ją nie załapał taki sam los jak tej baterii, kurde, w tym blisterku. No ale tak, zachowało się to bardzo dobrze, muszę przyznać. Nie ma rdzy. No, będzie trzeba go wyczyścić, fajnie umyć, bo jednak jest na nim jakiś nalot. Nie ma rysek, no to jest fajnie. Tutaj karta oznajmująca o dwóch pozostałych edycjach tego zegarka. Game Watch. Może kiedyś jeszcze wpadnie Zelda. I tu jest instrukcja obsługi przedstawiająca wymianę baterii. Tu już informacje dotyczące gry. Przyciski. Mamy sześć przycisków. No to jeżeli uda nam się go uruchomić, no to już tutaj będziemy mogli coś podziałać. Object of the game. Tak czy inaczej w tej grze trzeba uratować księżniczkę. Są efekty dźwiękowe. Tutaj są postacie występujące, występujące w tej minigierce. No dobra, nie ma co. My tutaj przejdziemy do próby rozkręcenia tego zegarka. Będę musiał tylko dobrać odpowiednią końcówkę. Odpowiednią końcówkę. Warto będzie sprawdzić, jak to w środku się zachowało. Odpowiednia końcówka, mam nadzieję, że to będzie ta. Albo ta, albo ta. Tak Więc tutaj zobaczymy. Idzie? No dobra.
Wieczko na bok. Zobaczmy, co się stało z tą baterią. U, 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 chyba jakiś kondensatorek tutaj poszedł. Coś tutaj się niedobrego stało. Jak możemy zobaczyć, bateria została wyciągnięta. No to sprawa podejrzana. I tutaj martwi mnie motyw tego białego ustrojstwa. Czy to jest jakiś kondensator, czy coś? Czy go rozsadziło? Czy to po prostu jest coś takiego nałożone oryginalnie, oficjalnie? Nie mam pojęcia, ale nie podoba mi się to. No nic, ja tu spróbuję wpakować baterię. Zobaczymy, czy to ruszy. Chociaż to wygląda jak jakiś klej czy coś zeschnięty. Nie wiem dokładnie, co to może być za komponent wpakowany tutaj. I mam nadzieję, że ten komponent, on tutaj nie uległ awarii, uszkodzeniu. To może być jakaś, jakiś klej, czy jakieś zabezpieczenie. Nie wiem. Ciężko mi się do tego odnieść, co to jest. Ale wpakujemy baterię i zobaczymy, czy zegarek ruszy. Dajcie mi chwilę, ja poszukam odpowiedniej baterii. Ale przyznam, że to mnie troszeczkę tutaj zaniepokoiło. Dobra, szukam baterii i zobaczymy, czy coś z tego będzie. Znalazłem baterię i tutaj widzę, że najodpowiedniejszą będzie z oznaczeniem A G trzy. Ta A G cztery niestety troszkę za mała. Tak więc wpakujemy ją sobie. Wchodzi idealnie. Tu jeszcze będę musiał tylko dokręcić tą cholernie malutką śrubkę. Muszę przytrzymać.
No, powinno być. Jest. Dobra. Przestraszyłem się strasznie, że tutaj coś jednak poszło, a najwyraźniej to jest po prostu jakiś klej, czy jakaś izolacja, jakieś zabezpieczenie. Czasami tego typu rozwiązania można było znaleźć w starej elektronice, no ale pierwsze, co człowiekowi tutaj przeszło przez myśl, no to, że jednak tutaj ten komponent uległ awarii, ale na szczęście najwyraźniej nic złego się nie stało i tutaj zegarek ożył, tak więc ja skręcę tylnią klapkę i spróbujemy uruchomić grę. Zobaczymy, jak ten gameplay się prezentuje. Zegarek skręcony, od razu go sobie fajnie wyczyściłem. Tym samym wyczyściłem całe, całe to opakowanie, jak i wpakowałem sobie zapasową baterię, bo jeśli mam zapas, to można to jeszcze wykorzystać. I tak, my tu sobie może najpierw ustawimy godzinę. Tutaj jest opis na przycisk S dwa. Na przycisku S dwa można ustawić sobie godzinę, tylko trzeba go dłużej przysta-, przytrzymać. Dobra. Minuty i godziny. My tu obecnie mamy godzinę jedenastą. jedenasta pięćdziesiąt dwa, tak? Nie, czterdzieści sześć. Dobra. I tak. Teraz wypadałoby uruchomić grę. Press S jeden. To jest to. I start. Hmm. Mhm, skaczę. Dobra, tylko chciałbym jeszcze uruchomić tutaj dźwięk. Udało się uzyskać dźwięk poprzez ustawienie alarmu i tutaj już sobie to buczy. Trzeba w odpowiednim momencie wykonać dany ruch. Tu możemy zrobić to. Gwiazdkę wziąłem. A nie wziąłem tego listka.
Kurde, coś mnie zbiło. Na dół, na dół, na dół. Tu mogę to wziąć, na dół. Cokolwiek tu idzie, ja go mogę... Kurde, sfajczył mnie. Czyli zły motyw wybrałem. Na dół, na dół, na dół. Coś się pojawi, to go tu zniszczę. I co? Zdewastowałem go. sto pięćdziesiąt punktów. Ho, ho, ho. Ach, nie udało się. Ale tak mniej więcej prezentuje się ten gameplay. No powiem wam, że jestem w szoku, że tutaj udało się coś ograć i zrobić jedną rundkę. Nie wiem, co później się dzieje, jak to się zapętla, czy gameplay jest szybszy, ale tak mniej więcej prezentuje się gra w zegarku od Nintendo Super Mario Bros. Część trzecia. Fajny bajer, fajnie, że coś takiego udało się zdobyć. No, troszkę mnie nastraszył ten glut. Chyba to był jakiś kondensatorek czy, czy coś na tym małym komponencie, ale najwyraźniej tak ma być. Zegarek działa, jest dźwięk, przyciski działają, można grać, można się bawić. Bardzo fajny artefakt z początku lat dziewięćdziesiątych. Tutaj wpada za naprawdę niewielki pieniądz. Udało się to upolować, tak więc no mega się cieszę z tej znajdźki, tak więc coś takiego pozostaje u mnie w kolekcji.